Ta opowieść dzieje się w miejscu, w którym zaczynały się wszystkie początki i jednocześnie w którym wydarzyło się już wszystko to, co miało się wydarzyć. Osada ta była bardzo widoczna, bezpiecznie ukryta. Można było do niej dotrzeć łatwo, zadając sobie odrobinę trudu. A mieszkali tam ludzie o dużej ciekawości świata. Dzięki tej ciekawości potrafili się wiele uczyć i bardzo cenili sobie mądrość zdobytą na doświadczeniu. Przez osadę przebiegała droga, którą można było dotrzeć w dowolnym kierunku. Zatem przemieszczało się nią wiele osób. Trafiali tam też podróżni ze swoimi opowieściami oraz mędrcy z wiedzą studiowaną przez lata i zapisaną na długich pergaminach. Wszyscy oni byli witani z dużą otwartością, a kiedy żegnano ich po zakończonym pobycie, mieszkańcy zostawiali sobie z ich wiedzy to, czego potrzebowali i odrzucali to, co było im zbędne. W ten sposób żyło im się spokojnie, dostatnio i dość dobrze. Na skraju tej osady mieszkała pewna kobieta. Nie wiadomo było dokładnie, ile ma lat. Ludzie, patrząc na jej długie, siwe włosy, byli przekonani, że starka żyje tam od zawsze, choć wiadomo było, że to niemożliwe. Faktem było, że dużo widziała, wiele słyszała i doświadczyła niemało. Zawsze chętnie służyła radą czy pomocą w każdej sprawie, tej osobistej i tych dotyczącej całej społeczności. Potrafiła czuć i myśleć tak, by potem z otwartością dzielić się swoją wiedzą czy umiejętnościami z innymi. Każdy, kto chciał i był gotów, mógł skorzystać z jej doświadczeń. A że ludzie byli tam otwarci i mądrzy, chętnie korzystali z tej sztuki znajdowania dobrych rozwiązań i zadawali pytania, rozmawiali, wymieniali spostrzeżenia. Dzięki temu wszyscy korzystali i stawali się zasobni w nową wiedzę. Trzeba jeszcze dodać, że osada ta znajdowała się w wyjątkowo bogatej krainie. Bogatej w urodzajne pola i piękny klimat. Wiosną oczy cieszyła bujna zieleń i eksplozja kolorów kwitnących roślin. Zimy były łagodne, a jesienie ciepłe i urokliwe. Dzięki temu każdego lata pyszne i soczyste owoce wszystkich roślin pojawiały się licznie. Nikt nie zaznał tam głodu.
W tych spokojnych, urodzajnych czasach, gdy rodziły drzewa i krzewy, a dzieci wszystkich istot rosły zdrowo, Starka dzieliła radości mieszkańców osady i często powtarzała: cieszcie się, bądźcie gotowi. Cieszyć się to łatwe było z czego, ale być gotowym? Na co? Pytali niektórzy. Na więcej radości? Czy może na czas, kiedy ona się skończy? Cokolwiek to znaczyło, brzmiało jak dobra wróżba, zatem cieszyli się z tego, co mieli i byli gotowi. Z otwartym umysłem i otwartym sercem na każdą zmianę, która mogła zajść i na każdy kolejny dzień. Dzięki temu ten każdy kolejny dzień mógł być jak podróż w nieznane, jak przygoda. Mijał czas, jak zawsze i jak wszędzie. Po wielu spokojnych i bogatych latach nadeszła susza. Tak po prostu zmienił się klimat. Nagle i bez zapowiedzi. Ziemia stała się twarda jak skała, a potem popękała jak szkło. To, co miało wzejść, nie wzeszło. To, co miało urosnąć bardziej, nie urosło wcale. Wiatr duł wśród suchych gałęzi i traw. Słońce paliło tak bardzo, że wystarczył jeden promień w nieodpowiednim miejscu, by rozpętać pożar. Ludzie, którzy przybywali do Starki po radę, słyszeli: cieszcie się, bądźcie gotowi. Cieszcie się, bo macie zapasy po wielu bogatych latach. Bądźcie gotowi. Tym razem stan gotowości był oczywisty dla wszystkich, a cieszenie się było nie lada wyzwaniem. Ale w trudnych czasach sprawy mają się inaczej niż w łatwych. Teraz cieszenie się nie było radosną, głośną celebracją, a bardziej szukaniem okazji do wymiany uśmiechu z drugą osobą. Czas mijał, jak zawsze i wszędzie, a ludzie powtarzali: cieszymy się, będziemy gotowi.
Kończyły się zapasy. Przybywało trosk. Co teraz powiesz? Pytano kobietę. Cieszcie się. Szczęśliwie macie długie doświadczenie w tym, jak dobrze żyć. Bądźcie gotowi, powtarzała starka. No tak. Ludzie zaczęli sobie przypominać, jak dobrze radzili sobie w poprzednich latach i jak poradzili sobie z niejedną trudnością. A to dodawało im łatwości, by cieszyć się na kolejny sposób w cichej kontemplacji, zbliżając uśmiechem do swoich wspomnień. Zatem czuli się gotowi. I nie jest ważne dzięki czemu, czy własnym umiejętnościom, czy wsparciu starki, czy gotowości na wszystko, czy umiejętności cieszenia się na wiele nowych sposobów, by wytrwać. Doczekali spokojnych, lepszych czasów, bo czas mijał, jak zawsze i wszędzie. A gdy minęło go tyle, ile trzeba, spadł deszcz, który obmył zakurzony świat i znów można było ujrzeć go takim, jaki potrafił być, odświeżonym, zdolnym do regeneracji, dobrego rozwoju, dodawania życia. I trochę kolejnego czasu minęło, zanim spragniona ziemia nasyciła się wodą. Jednak powoli życie wracało tu do nowej normy, gdzie ludzie mogli się cieszyć i być gotowi.